Witamy bardzo serdecznie z Gdyni Orłowo. Tyle nasłuchaliśmy się i napatrzyliśmy się na wasze zdjęcia klifu, więc postanowiliśmy sprawdzić, czy faktycznie jest tam tak pięknie. I jeszcze jedna rzecz, czy są te darmowe meleksy?
Idziemy zobaczyć.
Długo nie musieliśmy czekać. Od razu po wyjściu ze stacji SKM-ki mamy przystanek. Faktycznie jest bezpłatna, ale kursuje od 10:10. A my jako ranne ptaszki jest 9:10. Idziemy na piechotę. Dotarliśmy na molo w Gdyni Orłowie i z całą pewnością możemy stwierdzić, piękne miejsce.
Piękne, urocze.
Dotarliśmy nad klif, dotarliśmy nad klif. Pogoda wspaniała, wspaniała pogoda. Ludzi nie ma tak sporo, ale chodzą, ale chodzą. Zaraz idziemy na górę, zobaczymy stamtąd, jaki jest widok, jaka panorama. Po prostu lepiej niż z Sopotu?
Oczywiście, że lepiej.
Pewnie, że lepiej. Chodzimy na górę, na klif. Rezerwat przyrody Kępa Redłowska. Jest wejście, mnóstwo schodów, mnóstwo schodów. Sam szczyt klifu zdobyty. Zdobyliśmy klif w Gdyni Orłowo. Ciężko było, przypomniały nam się górskie klimaty, tak?
Aj, troszeczkę.
Troszeczkę, ale widoki są fantastyczne. Wracamy z klifu, wracamy meleksem, załapaliśmy się elegancko, darmowe meleksy, sprawdziliśmy, są, Meleks Orłowski, wszystko działa. Dziewczyny jakieś z tyłu, pozdrawiamy oczywiście serdecznie.
Pozdrawiamy!
<laughs> Mamy!